Co sądzicie o charytatywnych akcjach? Są potrzebne, a jakże? Ale jeśli zamiast akcji przeprowadza się aukcję, a jej przedmiotem są mężczyźni i kobiety, z którymi można wybrać się na kolację, to już zaczyna się robić trochę dziwnie. Internauta samiec alfa ma kilka wątpliwości. Po pierwsze, kobieta za kolację, z którą mężczyźni zapłacą sporo, może czuć się pewnie, rośnie jego i tak dalej. Ale co z pozostałymi paniami? Co z panią, z którą nikt nie chce zjeść kolacji, albo za kolację w jej towarzystwie chcą zapłacić 10 razy mniej niż z tą najatrakcyjniejszą? Po drugie, skąd pewność, że tylko na kolacji się skończy? A jeśli panowie będą chcieli więcej, to jak rozwiązać taki problem? No w końcu pan zapłacił za panią za cały wieczór. Chce jeszcze może wybrać się z nią na drinka, a może jeszcze zaprosić do siebie. No i co wtedy zrobić? Samiec alfa mający wątpliwości co do tej aukcji charytatywnej miał kiedyś dziewczynę, która była wolontariuszką. Spytał ją, co by było, gdyby zastosował taki chwyt i powiedział, że wpłaci na jej zbiórkę dużo pieniędzy, jeśli ona się z nim umówi. Powiedziała, że uznałaby go za buraka. Weszłam na stronę tej aukcji i okazuje się, że na przykład za kolację z Mają H cena wywoławcza wynosiła 69 zł, a dziś rano ktoś podbił cenę do 400 zł. Maja obiecuje, że na kolacji się nie skończy. Jeżeli chcecie, macie czas do północy, możecie przebić tę kwotę. Za kolację z Bartoszem J cena wywoławcza również wynosiła 69 zł, ale na razie drugi mężczyzna chce z nim zjeść kolację i płaci 260 zł. Macie jeszcze czas, a wszystkie pieniądze z licytacji idą dla dzieciaków z fundacji Mam Marzenie.